Niektórzy ludzie myślą, trudność wykonania długopisu jest porównywalna do trudności bomby atomowej. Jest to jeden z największych i odnoszących największe sukcesy wynalazków na świecie. Zasada działania długopisu jest w rzeczywistości bardzo prosta. Pisząc, stalowa kulka dotyka papieru i toczy się. Atrament przepływa ze stalówki przez stalową kulkę, tworząc pismo odręczne. Ale osiągnięcie tego nie jest łatwe. Jeśli stalowa kulka jest zbyt ciasna, atrament zatka się i nie będzie mógł dotrzeć do papieru. Jeśli jest za luźno, atrament wycieknie i zabrudzi papier do pisania. Stąd też produkcja wkładów do długopisów wymaga bardzo precyzyjnej technologii przetwarzania. Taka, że średnica stalowej kuli, długość i średnica końcówki stalówki pióra należy kontrolować w ramach wąskich tolerancji. Na przykład, tolerancja średnicy kulek stalowych zwykle mieści się w granicach 0,01 mm. Aby zapewnić płynne i dokładne pisanie. Niezwykle wysokie wymagania pracy. Wymaga precyzji sprzętu i procedur przetwarzania. Więc aż do teraz tylko trzy kraje na świecie są w stanie wyprodukować długopisy. Pierwszą osobą, która wynalazła pióro, był Amerykanin w 1950 roku. Kilka lat później długopisy kulkowe produkowane są przez francuskiego producenta. Właśnie wydany. Francja obniżyła cenę pióra do kilku dolarów. O ile poprzednie pióro było drogie i trudne w użyciu, tani długopis kosztuje 150 dolarów. Prawdziwy produkt z najwyższej półki. Jakość w tamtym czasie była nadal bardzo słaba. Osoby pozbawione pieniędzy mogą pisać jedynie kurzymi piórami zanurzonymi w tuszu. Ale w tamtym czasie tylko około 20% światowej populacji potrafi czytać i pisać. Ale od wynalezienia długopisu znacząco obniż koszty pisania artykułów. Po 2 latach wskaźnik alfabetyzacji osiągnął około 33%, a w ciągu 50 lat od masowej produkcji sprzedano setki miliardów długopisów. Globalny wskaźnik alfabetyzacji również wzrósł z 35% do prawie 90%. A jego konstrukcja pozostaje praktycznie niezmieniona. Możesz zobaczyć, jak doskonały jest jego projekt.